Drogę do Euro 2016 czas zacząć. Grosicki, lewa noga i gol! 1-0 dla Polski, tak! 2-0, Kamil Grosicki! Do Lewandowskiego 3-0, 4-0. Łatwo, szybko, przyjemnie. Szukała! Ależ tam wyszedł w powietrze. Cipollini, Lewandowski, tak to się robi. Lewandowski, pole karne. Lewandowski 7. Czy to jest ten dzień? Czy to jest ta noc, kiedy oszukamy historię, kiedy oszukamy przeznaczenie? Polska gra z mistrzami świata, Polska gra z Niemcami. Müller! Ależ blisko, ależ blisko byli Niemcy Bellarabi. Jeszcze Piszczek. Na polu karnym Milik, Lewandowski i gol! I gol! Arkadiusz Milik! 1-0 dla biało-czerwonych! Lewandowski! Jest szansa, Mila, gol! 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 Wygrywamy z mistrzami świata! 2-0! O, bardzo ostro tutaj zagrał Greer. I gol! 1-0 dla biało-czerwonych! Ależ to się zaczyna! I niestety, niestety 1-1. Jest dośrodkowanie, błąd i niestety. Mila, ależ to kapitalnie rozegrał. Mila, prostopadle, okazja Grosicki. Jezus, co tutaj się dzieje, ale szansa! Pole karne. Mili, gol! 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 Arkadiusz Milik! Kamil Glik, El Toro, 2-0! Grzegorz Krychowiak! Jeszcze Mila! 3-0! 3-0! To jest prawda! 4! 4-0! Wspaniała jesień Polaków. Irlandia, tutaj Polacy będą szukać zjazdu na autostradę prosto do Francji. Zabrał się Peszko, gol! Gol! Sławomir Peszko!
Sędzia nie zagwizdał faulu.
Tylko przed szesnastką McCarthy. Niestety, niestety w doliczonym czasie gry Irlandia wyrównuje. Indywidualnie Mączyński przekazał piłkę Milikowi, ale gol! Ale gol! Ale gol! Milik! Mówiliśmy o tej lewej nodze! Piszczek do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski, Lewandowski, gol! Jest! I właśnie taki też symboliczny tutaj gest między obecnym a byłym kapitanem reprezentacji Polski. Brawo panowie, brawo!
Nic dwa razy się nie zdarza. Czy aby na pewno drugi mecz w tych eliminacjach z mistrzami świata. Doskonale to rozegrali, pusta bramka i niestety przegrywamy pole karne. Götze, niestety Milik wypatrzył Grosickiego. Ładne przyjęcie, Grosicki, Lewandowski i gol! Mamy bramkę kontaktową na stadionie we Frankfurcie i przegrywamy z reprezentacją mistrzów świata 1-3. Reprezentacje Gibraltaru i Polski są już na murawie. Środkowa i gol! Ale się zabawił Kamil Grosicki. Lewandowski, tak! 5-0. Ruszył Błaszczykowski. Błaszczykowski 6-0. Jest bramka Kapustki. Polska wygrywa z Gibraltarem 8-1. Szkocja, Glasgow, Hampden Park. Nie ma spalonego, Lewandowski, okazja, gol! Gol! 1-0, ale to się zaczyna! Ritchie, ale gol!
Tracimy bramkę w ostatnich sekundach pierwszej połowy.
Wraca Grosicki, ale gol! Ale gol dla Szkocji, niestety Steven Fletcher. Ostatnia piłka, piłka meczowa dla biało-czerwonych. Marshall i nie! Jest gol! Coś nieprawdopodobnego! Co tutaj się stało? W Glasgow! Niech to będzie niezapomniana noc w historii polskiego futbolu. Polska dziś chce się radować awansem do finałów piłkarskich Mistrzostw Europy. Krychowiak! Gol! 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 13 minuta, Stadion Narodowy w euforii. Rzut karny dla Irlandii w 14 minucie.
Wielki błąd w naszym wykonaniu.
Mączyński. Lewandowski, gol! Gol dla Polski! Robert Lewandowski się nie zatrzymuje! 13. bramka w tych eliminacjach! No to jest monster! Gwizdek! Tak, tak, tak! Koniec! Gramy w finałach piłkarskich Mistrzostw Europy! Francja 2016! To jest prawda! Jedziemy do Francji, mamy awans. Wielkie gratulacje dla tych chłopaków, którzy ten awans wywalczyli, wytargali, wybiegali. Fenomenalna naprawdę forma kapitana Roberta Lewandowskiego podczas tych eliminacji, ale przede wszystkim duże gratulacje dla Adama Nawałki, bo on z kilku bardzo dobrych polskich piłkarzy, jednego wybitnego, kilku niezłych, stworzył zespół. Mamy zespół, który pojedzie na finały Mistrzostw Europy.